Witajcie. Dzisiaj miałem nagrać dla Was poradnik na temat bezpieczeństwa w sklepie, natomiast wyszło tak, że ten poradnik przekształcił się w zupełnie co innego i myślę, że dla Was wyjdzie to na lepsze. Pomówimy sobie dzisiaj trochę o bezpieczeństwie w sklepie, a w zasadzie to o bezpieczeństwie kont naszych klientów. Jak wszyscy dobrze wiemy, nasi klienci potrafią ustawiać bardzo słabe hasła. Niestety może to powodować sytuację taką, że ktoś może włamać się na konto naszego klienta w naszym sklepie i później oczywiście taki klient będzie miał pretensje do nas, że to nasz sklep jest słabo zabezpieczony, a na pewno nie będzie miał pretensji do samego siebie, że jego hasło jest zbyt słabe. PrestaShop nie ma mechanizmu, który sprawdza, jak silne jest hasło użytkownika. W zasadzie można tutaj wpisać w tym polu dowolne hasło, dlatego dzisiaj pokażę Wam, że można to zrobić w nieco inny sposób i wyświetlić informację klientowi, jak silne jest jego hasło. Kliknijmy tutaj sobie na pokaż, żebyśmy widzieli, co wpisujemy. I wpisuję, dałem literkę A i wyświetliła nam się informacja: dodaj znaki specjalne, duże litery i cyfry. Sprawdźmy, co się stanie, jeśli tych literek A dam więcej. Po przekroczeniu pewnej ilości znaków widzimy informację, że słabe hasło. No dobrze, jeśli mamy słabe hasło, to damy sobie cyfrę 1 i widzimy, że to hasło jest średnie, ale jeśli usuniemy sobie którąś z literek A, dalej to hasło jest słabe, ponieważ długość tego hasła jest mniejsza niż 8 znaków, ale jeśli dodamy sobie tych cyferek więcej, to hasło dalej będzie średnie. Nieważne jak dużo i jakie te cyfry tutaj wpiszemy, hasło będzie uznane za średnie. Dodajmy sobie teraz dużą literę i już widzimy, że nasze hasło jest dobre, ponieważ zawiera więcej niż 8 znaków, zawiera małą literę, cyfrę oraz dużą literę. I tutaj analogicznie, nieważne jak dużo i jakie te duże litery wpiszemy, hasło będzie uznane za dobre.
Natomiast jeśli będzie krótsze niż 8, zobaczymy tą informację, żeby dodać znaki specjalne, duże litery i cyfry. Dodajmy sobie jeszcze jakiś znak specjalny i już teraz widzimy, że nasze hasło jest bardzo dobre i tutaj również nie ma znaczenia, jaki znak specjalny zostanie użyty oraz w jakiej ilości. Jeśli spełniamy warunek, że nasze hasło posiada małą literę, dużą literę, cyfrę oraz znak specjalny, to hasło będzie uznane za bardzo dobre, pod warunkiem, że długość tego hasła będzie minimum 8 znaków. Jest to oczywiście tylko opcja informacyjna, nie ma to wpływu na walidację hasła, więc jeśli wasz użytkownik nadal poda bardzo słabe hasło, to będzie mógł konto założyć, natomiast będzie poinformowany o tym, że to hasło jest niewłaściwe, że mogłoby być lepsze. I tak jak wspomniałem na początku, miał to być poradnik, jak zrobić taką walidację. Ostatecznie skończyło się tak, że napisałem moduł, który właśnie dodaje tą funkcję. Moduł jest dostępny w naszym sklepie web4ever.pl. Jest on za darmo. Można sobie go dodać do koszyka, zainstalować w sklepie i taki moduł będzie gotowy do użytku. Więc nie musicie przepisywać kodu jak do tej pory. Po prostu instalujecie ten moduł i ten moduł powinien zadziałać w waszym sklepie. Jeśli chcecie, aby ten moduł został rozbudowany o jakieś dodatkowe funkcjonalności, napiszcie w komentarzu pod tym filmem, jakie funkcje chcielibyście zobaczyć w tym module. Postaram się rozbudować ten moduł o wasze sugestie. Jeśli podobają Ci się moje poradniki, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, napisz w komentarzu, co chciałbyś zobaczyć w przyszłości. To tyle ode mnie, do zobaczenia.